Łapserdaki T V, witam. Dzisiaj mała aktualizacja zbiornika. Filmik był dwa dni temu, więc wiele się nie zmieniło, ale, ale postanowiłem dokupić krewetek. Yy, wcześniej już mówiłem, że zakupiłem siedem sakur, z czego cztery przetrwały. A teraz dokupiłem sztuk sześć od prywatnego hodowcy. Znalazłem u siebie w mieście w końcu. Nie musiały przechodzić tego całego transportu kurierami. Oto one. Że za dobrze nie będzie widać. Ale jest tu sztuk sześć. Razem będę miał w tej chwili dziesięć. Za chwilę je wrzucę, bo już temperatura raczej się wyrównała. Siedzą tam godzinę, półtorej, coś takiego. I, i je wrzucę do baniaczka. Co poza tym się zmieniło? Od dzisiaj stosuję żelazo i potas. A dlaczego? Dlatego, że coś mi się tu w zbiorniczku zrobiło mniej zielono. Więc postanowiłem troszeczkę tego potasu i żelaza podawać. Zwłaszcza, że tutaj wyrósł listek anubiasa, ale jest nieco dziurawy, więc jakieś, jakieś niedobory są. <clears throat> Będę tutaj podawać połowę zalecanej dawki, a to dlatego, że są tu krewetki, które nawożenia za bardzo nie lubią. I są różne opinie. Niektórzy mówią, że im to nie przeszkadza, niektórzy, że bardzo szkodzi. No ja będę bezpiecznie podawać pół, pół zalecanej dawki i obserwować, czy nic im się nie dzieje. Tutaj wymieniłem też bimbrownię, jeszcze nie zaczęła funkcjonować. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało za, za parę dni, jak będę nawozić. Mikro i makro na razie nie będę podawać, gdyż akwarium jest na bazie ziemi ogrodowej. Podłoże powinno być żyzne i nie wiem, czy, czy akurat tego brakuje roślinom. Na razie podam sam potas i żelazo. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. A tymczasem to tyle. Dzisiaj krótki filmik, szybko i na temat. Do zobaczenia. Następna aktualizacja pewnie za parę dni. Zobaczymy, czy, czy wszystkie krewetki przetrwają adaptację i czy roślinki znowu się wybarwią na zielono. Siema.